Biorę pyłek pszczeli przez dwa miesiące i robię przerwę. Piję na czczo miód co rano i bierze mnie grypa i gardło. To trochę to chyba ściema. Odpowiedź na pytanie jest jedna. Nie ma cudownego leku. Produkty pszczele mają właściwości przeciwzapalne, przeciwutleniające, antybiotyczne, odżywcze. Natomiast nie osłonią nas w stu procentach. Oczywiście wzmocnią nasz organizm, będą go dodatkowo chronić. Jednakże działają jedynie wspomagająco. Oczywiście wzmocniony organizm rzadziej się przeziębia. Dużo szybciej wychodzi z takowego przeziębienia. Natomiast nie jest zabezpieczony w stu procentach. Poza tym, jeżeli to my jesteśmy narażeni na dużą ilość wirusów, to nie jest to pole ochronne, które nas przed tymi wirusami zabezpieczy.